Hej, Lisku! Książka, której fragment za moment usłyszysz, ukazała się nakładem oficyny wydawniczej Impuls. Odwiedź stronę impulsoficyna.pl i sprawdź inne interesujące pozycje. Opowieści o Czujątkach z empatią w czasie zarazy, Tekst Joanna Bogudał borkowska Ilustracje Anna Andrzejewska. Kura w operze, Część Czwarta. Dni i tygodnie mijały. Pewnego słonecznego dnia do kurnika wszedł Ben, by, jak zwykle, sypnąć kurom ziarna. Tym razem jednak było inaczej. Ben szeroko otworzył drzwi i zaczął sypać ziarno poza kurnikiem. Kury były zaskoczone. Te odważne zbliżały się niepewnie do drzwi, wyjrzały na zewnątrz, gdzie Ben nawoływał je na posiłek. Jeden krok, dwa, trzy i były na podwórzu. Słońce świeciło radośnie, oznajmiając koniec trudnych czasów w zamknięciu. Do Bena podbiegł pies i zaczął się łasić. Przewrócił się na plecy, domagając się pieszczot i wtedy jedna z kur podbiegła podrapać go życzliwie po brzuchu. Pies zaszczekał. Ach, dziękuję, kochana. Oto koniec zamknięcia, czas na radość i wesele. Czy ktoś coś mówił o weselu? Pomyślała zaskoczona kurka, która właśnie prowadziła lekcję. Wtem jej kurczątka rzuciły się całą gromadą do drzwi, skacząc z radości i przepychając się do wyjścia. Zatem i kurka wyjrzała. To, co zobaczyła, niezmiernie ją ucieszyło. Do kurnika zbliżał się jej kogucik, stęsknieni rzucili się sobie na szyję. Ach, nareszcie, znowu razem wykrzyknął kogucik. Tym razem mi się nie wymkniesz. Skoro pies mówi o weselu, to oznajmiam ci ukochana, że nasze wesele odbędzie się w najbliższą sobotę. O, och! wyszeptała zaskoczona Kurka. Ale to tylko trzy dni, a ja nawet nie mam sukienki. O, nic się nie martw, kochana moja ciocia, uszyję ci taką suknię, o której tylko zamarzysz. Zobaczysz, że wszystkie kury będą ci zazdrościć, wszystko już załatwiłem. Och, Koguciku, tak się cieszę, ale i czuję się trochę zmieszana. Jest coś, o czym musisz wiedzieć, zanim zostaniesz moim mężem. Jak to? Kogucik odsunął się nieprzyjemnie zaskoczony. O czym ta kurka mówi? Kocham cię i bardzo chcę być twoją żoną i mieć z tobą kurczątka, ale jest jeszcze coś, o czym marzę. Moja mama widzi mnie w zawodzie księgowej i nawet złożyłam już dokumenty na uniwersytet, ale ja nie chcę być księgową i nie chcę być tylko domową kurką. Moim marzeniem jest śpiew i to nie taki, żebym śpiewała kołysanki dzieciom. Bardzo, ale to bardzo pragnę śpiewać w operze i w tajemnicy przed mamą zapisałam się na takie studia. Pewnie cię to zmartwi i smutno mi z tego powodu, ale chciałabym najpierw spróbować śpiewu, rozpocząć naukę, zanim zostanę twoją żoną. To znaczy, że już mnie nie kochasz, wykrzyknął zraniony kogucik. Wolisz śpiew ode mnie i naszych przyszłych kurczątek. To nie tak, ukochany. Po prostu mam marzenie, że pewnego dnia wystąpię w przedstawieniu, a ty będziesz siedział na widowni z naszymi dziećmi. Kogucik opuścił głowę, a kurka poczuła się bardzo smutna i bardzo bezradna. Kochani. Spojrzeli za siebie. To ojciec kurki przydreptał, aby pomóc im wyjaśnić to nieporozumienie. Rozpoczął opowieść o tym, jak bardzo marzył od dziecka, by zbudować specjalną maszynę, pojazd do podróży międzykurnikowych. I jak bardzo mu przykro, że żona, którą tak kocha, zupełnie tego nie rozumie i wciąż go krytykuje z tego powodu. Nie chcę, kochani, aby między wami było podobnie. To możliwe, aby pogodzić marzenie o rodzinie i pasję, potrzeba tylko. Troszkę zrozumienia drugiej osoby. Kogucik patrzył na przyszłego teścia i bardzo chciał uwierzyć w to, co słyszy. A kurce już z oczu płynęły łezki jedna za drugą. Wtem usłyszeli głos z tyłu: Święte słowa, mój mężu, i dziękuję ci, że mówisz to tak otwarcie. Toż to była matka kurki. Nie rozumiem ani twoich projektów, ani twego. Córko, marzenia o śpiewaniu, ale po prostu się martwię, bardzo się martwię, żeby wszystko było dobrze. Rodzice zawsze mi mówili, że nie warto nikogo chwalić, tylko trzeba krytykować, bo to pobudza kury do rozwoju. A teraz? Już sama nie wiem. Nie podzielam waszych pasji i boję się, że przez nie zostanę zupełnie sama. Dlatego tak bardzo wam utrudniam życie, tobie, mężu i tobie, córko. Chcę jednak wierzyć, że to, o czym marzycie, nie zniszczy naszej rodziny i chcę, Koguciku, byś dołączył do naszej gromadki. Przynajmniej będę miała z kim porozmawiać, gdy wy będziecie pochłonięci swoimi projektami. Ach, mamo, wykrzyknęła kurka, dziękuję i rozpłakała się. Tak bardzo przecież nie wierzyła, że coś może skruszyć serce jej własnej matki. No, już dobrze. Kura rozłożyła skrzydła i przytuliła córkę, następnie przyszłego zięcia, a potem męża, któremu jednak żartobliwie pogroziła pazurem, ale tylko żartobliwie. I tak, drodzy czytelnicy, w kurniku znów zapanował spokój. A Ben i Anna? Cóż, może dalej wyznają sobie miłość? A jeśli nie? to na pewno układają dla was kolejną bajkę. Hej Lisku! Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia!